To jest 12. piknik lotniczy, organizatorem jest tu kolega, bo pod jego patronatem oraz Aeroklub Koszaliński i oczywiście gmina Szczecinek, tudzież Starostwo Szczecineckie.
Z ciekawych rzeczy to mamy tutaj ekstrę. Przyleciał kolega z Niemiec, Uwe Zimmermann, który no, stara się co roku nas odwiedzać, pokazywać swoje umiejętności, no i zapewniać atrakcje głównie w powietrzu. Jeszcze z atrakcji jest takich dla normalnych ludzi, którzy chodzą po ziemi, jest samolot, który stoi w głębi, to jest dromader. To jest samolot gaśniczy, taka potęga tutaj na tym terenie. Słychać, widać, no i czuć to. W miarę oczywiście potrzeb. Tak sobie nie może latać, ale jak gdzieś tam jest zagrożenie jakieś, to wtedy leci z wodą i gasi bądź dogasza.
Głównymi sponsorami to jest Gmina Wiejska Szczecinek i Starostwo Powiatowe w Szczecinku. No ale całość tutaj, jeśli chodzi o tą organizację tej działalności lotniczej, to jest Aeroklub Koszaliński, który już drugi rok zaczął funkcjonować na tym lotnisku w Wilczych Laskach. Dzięki tutaj uprzejmości gminy Szczecinek, pana wójta. Zaczynamy tutaj szkolić, Aeroklub Koszaliński posiada ośrodek szkolenia w zakresie licencji szybowcowej. Oczywiście też posiadamy samolot ultralekki, inne szybowce. No, staramy tutaj się na tym lotnisku rozwinąć działalność lotniczą i przystosować to lotnisko do przyjmowania większych samolotów. Między innymi właśnie tutaj jest leśna baza lotnicza, gdzie współpracujemy tutaj z Regionalną Dyrekcją Lasów Państwowych już 7 lat. W różnym stanie ilościowym te samoloty gaśnicze stacjonują na terenie jakby baz lotnisk, gdzie prowadzimy działalność lotniczą. Także te zagrożenie pożarowe z uwagi tutaj, że jest duża lesistość, jest bardzo dużo. Zresztą w mediach w tym roku było wiele pożarów, wiele informacji, także to jest bezpieczeństwo powszechne w większym znaczeniu i my obsługujemy tutaj właśnie tą działalność leśnej bazy lotniczej.
Co trzeba zrobić, żeby wstąpić do klubu?
No przede wszystkim trzeba się zapisać, a jeśli trzeba chcieć i jeśli chce się latać, to trzeba zrobić badania, ukończyć kurs teoretyczny, a potem praktyczny.
Trzeba chcieć najpierw.
Zadzwonić do nas <laughs> na telefon do Aeroklubu i tak jak będzie dzisiaj możliwość zobaczenia właśnie startu szybowca właśnie w lotach szkolnych, no to jeśli kogoś to ciągnie, mamy tutaj wychowanków, którzy już są na ukończeniu do licencji pilotów zawodowych, są na wyższych uczelniach lotniczych. Także przez ponad 30 lat działalności Aeroklubu Koszalińskiego wielu pilotów zostało tutaj wyszkolonych przez instruktorów. Byli pilotami wojskowymi w pogotowiu lotniczym, w lotnictwie państwowym, jak i w liniach lotniczych.